Tak przedstawia się drabinka turniejowa. Oczywiście tutaj raczej nikogo nie znamy. Jest tutaj Murphy, Amerykanka, która przedarła się już do ćwierćfinału. Petrow z Blix, Bogdanowa z Bułgarii, no i Salvat zmierzy się z Męczywór, która jest na 100. miejscu w rankingu tenisistek. 79. miejsce Meksykanki. Lecimy z meczem ćwierćfinałowym w turnieju Orka Open.
This should be a great match. Both players have been terrific on their way to the quarters.
Drugi mecz w karierze.
First set.
Trochę źle uderzyłem tą piłkę.
Out. You need to leave yourself a bit more space
No ale mamy pierwsze punkty.
15 love.
when going for the lines.
30-0.
30 love.
No czemu nie uderzyła? Coś nie zadziałało znowu.
30-15.
Out.
Na razie Meksykanka się sama wysadza.
40-15.
Oho! A serwisowy Meksykanka coś nie może się obudzić.
Perfect serve.
1-0. Ojej. Nie, to jeszcze nie koniec świata.
15 love.
Pierwsze punkty dla Salvat. Teraz błąd serwisowy. Ojej. Strasznie słabe uderzenie. 136 km na godzinę.
15 all.
Full.
Teraz lepiej 178, ale nie trafiła w pole.
Kolejny out. No, chyba Polka trafiła łatwiejszej przeciwniczki, chyba nie mogła dostać do ćwierćfinału.
15, 30.
Mnóstwo błędów. O, teraz out.
30 all.
As serwisowy.
A real lesson in how to serve.
Tak by się Meksykanka zaczęła rozkręcać.
40, 30.
Kolejny błąd. Skubana doszła do tego jeszcze.
She has to focus.
No i pięknie.
She's putting too much faith in her backhand.
Deuce.
Nie pykło. Kolejna szansa.
It's all about the return.
Dobrze. Jest szansa na to, żeby było 2-0. Kolejny błąd. A jeszcze zdążyła do tej piłki. Ale tutaj już nie zdąży.
I've got to say, I really do like that backhand.
2-0. 4 minuty, 2 rundy rozegrane. No, w 5. Trochę nie w tą stronę. Poszło co chciałem.
No i w końcu się pogubiłem.
Great shoulder rotation on that stroke.
No ale
Love 15.
szanse na zwycięstwo oczywiście są jak najbardziej bardzo duże. No, rośnie nam faworytka tego turnieju.
15 all.
Rośnie nam faworytka, reprezentantka Polski. Coraz odważniej sobie poczyna w turnieju Orka Open. No ale
15, 30.
do końca turnieju jeszcze daleka droga. Meksykanka biega tylko z lewej do prawej strony kortu.
30 all.
Szerokości pola bitwy.
Now's definitely not the time for a double fault.
Dłuższa wymiana piłki. Ucieszona tutaj zawodniczka Meksyku, bo w końcu coś ugrała.
30, 40.
And it's deuce.
No i tyle.
Deuce.
Uuu. Nieźle.
Advantage. Break point.
Nieźle. No i wygrała rundę.
Break.
2-1.
She only has herself to blame.
Także nie będzie to takie proste, szybkie zwycięstwo.
Fault!
Ach, w ostatniej chwili się udało dojść do tego. No ale piłka w aut.
15 love.
Dziękujemy bardzo.
Wow, what power.
15 all.
Fantastyczne uderzenie. I punkty za darmo. <clears throat> No za darmo. Trzeba było to jeszcze skończyć. No ale tutaj wyraźnie
Where'd she learn to serve like that?
30, 15.
reprezentantka Polski nie radzi sobie z serwisami Meksykanki najlepiej. Ale ona też sama popełniała dużo błędów.
30 all.
What a shot.
30, 40.
No i piłka setowa. No i zwycięstwo.
That's it. She takes the set.
Trzeci set, znaczy trzecia runda wygrana, trzeci gem. Jeszcze mieliśmy się dowiedzieć, o co chodzi w tych gemach, to za chwilę się dowiemy na szybko.
Second set.
A, dobra, no to czyli już wszystko jasne. Gem to jest właśnie, tak, mamy wynik 3-1, no to jest 3-1 w gemach, a jeden set mam wygrany. No to już wszystko jasne.
She's got incredible power.
Pięknie.
15 love.
<laughs> Jaka chamska piłka jeszcze od siatki odbita.
She's playing unconscious.
Straszne te wysokie piłki wysyła mi tutaj przeciwniczka z Meksyku.
30 love.
Chyba ma jakiś problem z przyjęciem serwisu.
That was technical perfection.
40 love.
Także teraz jeżeli wygram ten pojedynek, no to zdobędę pierwszego gema w drugim secie. No i tak też się dzieje. Także 1-0 w gemach teraz jest w tym drugim secie.
Terrific winning backhand. What a serve.
No tutaj chyba obie zawodniczki mają problem z przyjęciami serwisów przeciwniczki.
15 love.
Ale Weronika Męczywór tutaj daje sobie radę.
15 all.
I pięknie, prosto w linię.
She's brushing the lines.
15-30.
Znakomicie na razie idzie reprezentantce Polski.
It's just in. It's on the line.
Kolejne punkty.
15-40.
Także Meksykanka wyraźnie sobie nie radzi w tym meczu.
That break creates a bit of breathing room now.
Drugi gem wygrany reprezentantki Polski. Mamy już 2-0. Także czy to już będzie ostatni gem? Na to wygląda, bo tenisistka z Meksyku no ma
15 love.
wyraźny problem Z czymkolwiek w tym meczu.
And a forehand to win the point.
30 love.
Można powiedzieć, że to już tylko minuty dzielą nas od skończenia tego meczu. Jeszcze błąd.
3 set points. Can she do it?
40 love.
No i piłka meczowa.
Out.
A teraz out. Że błąd Polki.
This point is critical.
40, 15.
Nie wiadomo, z czego tutaj się cieszy Meksykanka, bo szczerzy zęby, a mecz już ma przegrany. I tak oto kończymy ten mecz. 195 km na godzinę.
She really gave it to her opponent there.
Najmocniejsze uderzenie w tym meczu, które kończy ten pojedynek. 14 minut trwa ta rozgrywka. I Samantha Salvat odesłana z kwitkiem.